Cześć, czołem, Tomasz Migdałek, Birofile w logo piwie, świeżo po Beer Geek Madness. Na dowód, chociaż widzieliście zdjęcia pewnie z imprezy, na dowód pokazuję koszulkę, to jest właśnie koszulka siódmej edycji Beer Geek Madness Rage. Bardzo przyjemna impreza, pojawiały się zdjęcia na Insta i na Facebooku, które gdzieś tam pokazywały, co się na imprezie działo. Filmu żadnego nie było, aczkolwiek polecam film na kanale Browar Gdynia Tomasza Szuca. Tam się pojawiam i również kilka słów na temat Beer Geek Madness ze swojego punktu widzenia mówię. Ale Beer Geek Madness się skończyło i trzeba wrócić do rzeczywistości, także do tej rzeczywistości piwnej. Po wypiciu tych wszystkich sztosów pora sięgnąć po coś zupełnie innego, pora sięgnąć po koncerniaka, najgłośniejszego koncerniaka ostatnich tygodni, czyli Książęce Weizen. Proszę bardzo, Książęce Weizen. Tak wygląda <laughs> etykieta, tak wygląda kontra. Mamy również, jak to zwykle bywa w przypadku serii Książęce, estetyczną krawatkę. No i zobaczymy, jak <laughs> Weizen z Kompanii Piwowarskiej wypadnie. Gatunek pszeniczny typu bawarskiego, ekstrakt 12%, alkohol 5,3%, goryczka na poziomie 11 IBU. Barwa piwa jasne, mętne. Co jeżeli chodzi o składniki? Piwo pasteryzowane, niefiltrowane, naturalnie mętne. Również mamy taką adnotację. Składniki: woda, słód pszeniczny, słód jęczmienny, a w zasadzie słody jęczmienne, drożdże górnej fermentacji i chmiel, ważone i rozlewane w tyskich browarach książęcych. Tak napisano. No, mętność jest naprawdę konkretna. Data przydatności 25 sierpnia 2019 roku. Nie powiem o cenie, kupowałem w Auchan. No nie pamiętam, ile kosztowało, coś chyba w granicach, nie wiem, 3,60, 3,70, mniej więcej tyle. No, może ktoś akurat ma jakąś cenę, też kupował i orientuje się mniej więcej, ile kosztuje, ale chyba poniżej 4 zł, tak mi się wydaje. No zobaczymy. Weizen nie jest to jakieś tutaj, bym powiedział, wielka rewolucja, bo tych Weizenów mamy na rynku sporo, są Weizeny koncernowe, i wampurowskie, i okocimski. Żywiec Weizena, takiego Weizena nie ma. Ma białe, które ma udawać Witbira, to trochę co innego. Natomiast tutaj mamy Weizena, więc za moment już będziemy wiedzieć coś więcej na jego temat. Ładny kapsel, akurat pod tym względem na koncerny można liczyć. Jest z reguły estetycznie.
Zobaczymy, jak jest pod kątem jakości piwa. Kapsel wygląda tak. No jest ładny, nie da się zaprzeczyć. Kolejny wariant kolorystyczny w ramach całej serii Książęce. Tak to wygląda. Co w aromacie? Z butelki. No pachnie jak Weizen, to taki całkiem porządny. Jest banan, dość słodki. Delikatnie goździk. Nie no. Taka kwiatowość trochę. Ale banany z goździkami jak najbardziej wyczuwalne, słuchajcie. Aromat z butelki, pierwsze wrażenie, bardzo in plus. Piwo trafia do szkła. Moim zdaniem wygląda świetnie. Jest idealnie mętne, wręcz mleczne. Ja uważam, że tak generalnie Weizen powinien wyglądać zawsze, bez względu na to, czy jest to Weizen koncernowy, kraftowy czy regionalny. Tak po prostu powinno wyglądać to piwo. Hefeweizen powinien być mętny, powinien być mleczny. Tych drożdży tam powinno być tyle, żeby one po prostu nam nadały piwu takiego właśnie wyglądu. I tutaj tak jest. Piana też nie jest zła, średnio oczkowa, delikatnie przybrudzona biel, tak bym określił jej barwę. Samo piwo ma taką barwę żółto-pomarańczową, bardziej żółtą jednak niż pomarańczową. Delikatnie może to jest taka przybrudzona żółć, która troszkę idzie w kierunku takiej łagodnej pomarańczy, dokładnie tak. Trochę wygląda w sumie jak sok pomarańczowy albo nektar pomarańczowy, tak wizualnie gdzieś to porównując. Całkiem, całkiem przyjemnie wizualnie na plus. Co w aromacie ze szkła? Bardzo przyjemne, bardzo czyste, bardzo szlachetne nuty weizenowe. Banan, goździk, są takie kwiatowe akcenty. Ten banan jest dość wyraźny, jest dość słodki. To mnie napawa optymizmem. Zobaczymy, czy będę miał rację. Pachnie jak bardzo dobry Weizen. I wygląda też jak bardzo dobry Weizen. Na razie same plusy. Jest naprawdę przyjemny aromat, wyraźnie bananowy, z akcentem goździkowym. Te fenole są zaznaczone, jest troszeczkę takiej kwiatowości fajnej, która mi akurat tutaj pasuje. Zatem próbujemy. Książęce Weizen, pszeniczne piwo górnej fermentacji, wreszcie górnej fermentacji z Kompanii Piwowarskiej. Wasze zdrowie.
No, jest dobrze. Jak dla mnie bardzo dobre pszeniczne piwo w niemieckim stylu. Dość pełne, co mi się podoba. Jest ta taka nuta bananowej słodyczy. Ja mówię, że takie wajceny są mięsiste, że one właśnie są takie nektarowe. Dają skojarzenie z nektarem bananowym, z sokiem bananowym, przecierem bananowym, czymkolwiek z bananów. I tutaj to jest. To naprawdę jest. Retronosowo bardzo ładnie wychodzi goździk. Bardzo ładnie wychodzą fenole. <clears throat> Nie jest przegazowane. Choć wydawało mi się, że to nagazowanie będzie potężne. Okazuje się, że jest umiarkowane. I to jest tylko i wyłącznie na plus, bo czyni to piwo gładszym. Ono w ogóle się wydaje dość gęste, takie właśnie nektarowe. Takie, jakie powinien być Weizen po prostu. Jest mięsiste, jest bananowe, jest mięsiste. Są skrajne opinie na temat tego piwa. I teraz się zastanawiam, z czego one wynikają. Czy wynikają z tego, że rzeczywiście w Polskę poszły butelki jakieś, nie wiem, z różnych tanków, czy de facto nawet z różnych warek gdzieś tam warzonych przez nich równolegle. Nie wiem, z czego wynika taki rozstrzał w opiniach. Czy może też wynika z uprzedzeń po prostu, bo nie da się powiedzieć. Niektórzy nie są w stanie na przykład powiedzieć, że kompania piwowarska czy jakikolwiek inny koncern mógłby uwarzyć dobre piwo <clears throat> w jakimkolwiek stylu. A moim zdaniem to jest naprawdę dobry Weizen. Po prostu. I jakby nie ma według mnie tutaj pola do dyskusji. To, co mam tutaj, to jest bardzo dobry Weizen. Da się znaleźć gorsze Weizeny robione przez polski kraft, aczkolwiek trzeba też powiedzieć, że polski kraft rzadko się odwołuje do takiego Weizena czystego, w czystej postaci. Tutaj mamy Weizena w czystej postaci, takiej niemieckiej, ortodoksyjnej, bananowy, goździkowy, bez żadnych dodatków owocowych czy jakichkolwiek innych. I moim zdaniem to piwo naprawdę stoi na dobrym poziomie, a może nawet takim dobrym plus.
Fajna słodycz, nektarowa. Myślę, że latem też to będzie dobra propozycja. Pytanie, czy kolejne warki się nie zepsują. Oczywiście może tak być, bo tak bywało już wielokrotnie, ale nie tylko z koncernami tak bywa. Dużo banana, wyraźny goździk, wyraźne fenole, ta przyprawowość charakterystyczna, bardzo fajna, dość gładkie, mięsiste. Jeżeli ktoś lubi niemieckie pszenice, to moim zdaniem spokojnie nawet powiem, że warto sięgnąć. To jest po prostu bardzo przyzwoite pszeniczne piwo. I mówię to całkowicie <laughs> jako niezależny gracz, niezależny vloger. Nikt mi nie zapłacił, ani nawet nie pomyślał, żeby mi zapłacić. To jest po prostu dobre piwo. Jeżeli ktoś lubi pszenicę, właśnie takie w niemieckim stylu <clears throat> Hefeweizeny, to zdecydowanie, zdecydowanie polecam jako reset po Beer Geek Madness i sztosach wszelkiego rodzaju. Myślę, że jak najbardziej ciekawa propozycja. Jeżeli piliście, to oczywiście podzielcie się opiniami w komentarzach pod filmem. Zapraszam także na Facebooka, na grupę Birofile Club również, dlatego że tam różne ciekawe rzeczy, różne ciekawe dyskusje na poziomie, co ważne, mają miejsce. Moi drodzy, serdecznie Was pozdrawiam i dziękuję za uwagę. Tomasz Migdałek, Birofile vlog o piwie. Pijcie dużo dobrego piwa, wasze zdrowie. Cześć.